Kukurydza, kukurydza. Kukurydza. Kukurydza w dzień upalny wzmacnia popęd seksualny. Kukurydza. Kukurydza, kukurydza. Kukurydza, kukurydza, kukurydza. Kukurydza jest najlepsza, bo nie zrobi z ciebie wieprza. Moja babcia utonęła, zjadła kolbę, wypłynęła. Kukurydza. Mój dziadek nie chorował, nie zjadł kolby, wykitował. Kukurydza. Ludzie, kupcie kolbę z solą, bo mnie kurde nogi bolą. Kukurydza. Komu, komu, bo idę do domu. Kukurydza. Kukurydza, orzeszki ziemne i kradzione radia z parkingu obok. Kukurydza. Nawet Messi na boisku trzymał moją kolbę w pysku. 50 złotych. 500 plus dostajecie, dziecku kolby żałujecie. Kukurydza. Kukurydza, kukurydza. O, jaka duża?
Ile kosztuje?
50 złotych.
No jak 50 zł?
No 50 złotych. A widzisz tutaj, żeby ktoś jeszcze sprzedawał?
Nie.
No to właśnie, monopol mam, mogę ceny narzucać.
To niech będzie.
Nawet stara zakonnica moją kolbą się zachwyca. Kukurydza. Kukurydza, kukurydza. Moja teściowa utonęła, zjadła kolbę, wypłynęła.
Nie będzie, nie chcemy!
To.
Idź tam!
Nie chcesz? No to na razie. Pozdrówcie Kazię. I Robin Hooda, jak się uda.